Że leżąc na plecach łapiemy się za... Ole bąki idą. Zrobić tyłopochylenie miednicy. Siemanko, z tej strony Kura Workout. Dzisiaj porozmawiamy sobie o odstającym brzuchu. Chciałbym napomnieć, że ten filmik nie jest clickbaitem. Chcę Wam dać tutaj po prostu rady, które możecie wykorzystać podczas swoich treningów, czy po prostu w dni wolne, tak żebyście skorygowali swoje biodra, żeby ten brzuch był bardziej płaski. Napomniałem o biodrach. To wszystko, co widzicie, czyli odstający brzuch, to jest wina tak naprawdę bioder, ustawienia naszych bioder, naszej miednicy. Ja mam spięte zginacze bioder, spięte uda oraz spięte prostowniki, skrócone i dlatego biodro mi się pochyla do przodu, co za tym idzie, robię sobie hiperlordozę, czyli troszeczkę większą lordozę niż powinienem mieć, niż powinien mieć każdy z nas i brzuch wystaje automatycznie bardziej. Wspomniałem o skróconych, napiętych mięśniach, to teraz druga strona, bo możemy też pochylić do tyłu miednicę, wtedy nasz brzuch nam się rozpłaszcza i też likwidujemy naszą lordozę, co też nie jest dobre, bo nie możemy mieć sylwetki całkowicie prostej. Tutaj powinniśmy mieć wcięcie, ale nie może ono być znacznie większe niż standardowe. Słabe pośladki, słaby brzuch. I przez to też mam przodopochylenie miednicy, czyli te mięśnie, które są skrócone, zginacze bioder, prostowniki przezwyciężają mięśnie pośladków oraz mięśnie brzucha. Żeby pozbyć się tego problemu, pokażę Wam ćwiczenia rozciągające na zginacze bioder, rozluźniające nasze uda oraz ćwiczenia rozluźniające nasze prostowniki. Dzięki temu mamy jedną rzecz zrobioną do tego, aby uzyskać lepszą postawę, a druga część to będzie wzmocnienie naszych słabszych mięśni, czyli wzmocnienie pośladków oraz wzmocnienie mięśni brzucha. Pokażę Wam też technikę, z jaką powinniśmy wykonywać ćwiczenia na brzuch oraz wszystkie ćwiczenia tak, aby w pełni zaangażować je w danym naszym celu, czyli do osiągnięcia tego, aby ze przodu pochylenia miednicy tą miednicę wyprostować. Przy okazji tego filmu chciałem Wam zaprezentować mój nowy produkt, bestseller, który sprzedał się w 2 dni, więc tak naprawdę w tej chwili, jeżeli oglądacie ten film, niestety nie kupicie go na sklepie kurawear.pl, ale będzie tam dostępny już 25 sierpnia. Około tej daty będzie duża dostawa korektorów postawy. Są to korektory, które prostują naszą sylwetkę, pociągają łopatki ku sobie, czyli barki cofamy do tyłu, dzięki temu nasza sylwetka jest wyprostowana. Dodatkowo mamy tutaj na brzuchu pas, który również nas ściska i dzięki temu nasze całe plecy są bardziej stabilne. Co do korektorów postawy, bo już doszły jakieś opinie, nie jest to przedmiot, który powinniśmy nosić ciągle, bo jednak my powinniśmy pracować nad naszą prostą postawą, tak jak dzisiaj w tym filmie pokażę Wam, jak naprawić biodra, tak samo możemy naprawić garba, też mam odnośnie tego filmik, który będzie w opisie lub w komentarzu, ale Oprócz tego, że wzmacniamy nasze mięśnie do prawidłowej postawy, taki korektor jest naprawdę fajną sprawą w sytuacjach, gdy jesteśmy w pracy i nikt mi nie powie, że dajmy na to, jeżeli się jest na magazynie, czy gdziekolwiek, gdzie trzeba się schylać, czy sprzątać, nie robicie garba, bo jednak robicie garba, a wtedy ten korektor postawy będzie pilnował, żebyście tego garba nie robili, jeżeli odpowiednio sobie ściągniecie ten korektor. Tak samo przy komputerze, gracie w gry, nikt mi nie powie, że przez 5 godzin będzie siedział prosto i będzie grał w tej pozycji, bo jest to wykonalne, więc w takich wypadkach taki korektor jak najbardziej jest dobry. Dodatkowo po treningu, gdy macie zmęczone plecy, tym bardziej ciężko trzymać prawidłową postawę. Jeżeli ktoś trenuje ciężko, zrobi naprawdę ciężki trening pleców, to wie, że przy komputerze czy przy innych pracach, gdzie jeszcze trzeba te plecy nadwyrężyć, jest to naprawdę ciężka sprawa, dlatego 25 sierpnia, około tej daty, znowu wlatuje korektor na sklep. Pierwsze ćwiczenie rozciągające zginacze naszego biodra, czyli to miejsce, to ćwiczenie, które wygląda w następujący sposób, ale nie robimy tego bezsensownie, po prostu pochylając się do przodu, tylko zachowujemy prostą sylwetkę i najważniejsza rzecz, mocno spinamy pośladek. Dopiero wtedy dajemy do przodu, ze spiętym ciągle pośladkiem, bez żadnego załamywania, czyli tak jakbyśmy biodro chcieli wypchnąć do przodu. I powinniśmy czuć tutaj rozciągnięcie w okolicach zginaczy. Druga wersja tego ćwiczenia to złapanie się za stopę. Tutaj nie mamy takiej sylwetki, tylko prostujemy sylwetkę, napinamy pośladek i dociągamy stopę do naszych pośladków. I tutaj tak samo powinniśmy czuć i rozciągnięcie czworogłowego, i mocne rozciągnięcie zginaczy. Jeżeli nie czujecie rozciągnięcia zginaczy, to prawdopodobnie macie bardzo dobrze rozciągnięte, albo źle wykonujecie to ćwiczenie. Mocno spinamy poślad, to jest bardzo ważne. To samo możemy zrobić przy ścianie, czyli podsuwamy się i bez trzymania ręką po prostu opieramy naszą nogę o ścianę i ściana robi to za nas. Oprócz rozciągania naszych czwórek, naszych zginaczy, polecam również rolowanie w postaci wałka na nasze czwórki. Robimy to wolnymi ruchami w ten sposób, a piłeczką, żeby lepiej dojść, dajemy sobie ją na nasze zginacze, na przyczep przy samym biodrze. I to też bardzo fajnie rozluźnia napięte struktury, oprócz rozciągania. Teraz zajmiemy się rozciągnięciem naszych prostowników, czyli druga partia mięśniowa, która odpowiada za przodopochylenie miednicy. Przyjmiemy taką pozycję, żeby pośladki były blisko pięt i klatką staramy się jak najniżej zejść do naszych nóg. Położyć się, o właśnie, pępkiem i klatką dążymy do nóg i jak najluźniej tutaj, żebyśmy poczuli rozciąganie w prostownikach.
Napieramy klatką na nogi, pępkiem na nogi, proste plecy i luźno. Że leżąc na plecach łapiemy się za... Ole, bąki idą. Kolejne ćwiczenie będzie bardzo podobne do poprzedniego, z tym, że robimy to leżąc na plecach, łapiemy się za kolanka, przyciągamy je do klatki, nie podnosimy wysoko biodra, tylko biodra, pośladki staramy się kierować ku podłodze. I rozluźniamy się. Były ćwiczenia, które pomogły rozluźnić Wam tamte partie mięśniowe, to teraz skupimy się na wzmocnieniu tych, które będą pociągały naszą miednicę ku tyłowi, czyli ku wyprostowaniu, jeżeli macie problem z tym brzuchem odstającym i z tą miednicą. A więc pośladeczki, zrobimy sobie hip thrusty, mogą być obunóż, czyli taka pozycja i do góry wychodzimy, napinamy maksymalnie pośladki, spinamy brzuch. Tutaj spięte pośladki są, przytrzymujemy kilka chwil i opuszczamy. I znowu powtórka. Spinamy maksymalnie jak orzeszki do siebie i dół. Ćwiczenie możemy zrobić to jednonóż. Oczywiście, jeżeli macie dostęp do ciężarów, można robić to również ze sztangą, z talerzami, z dodatkowym obciążeniem, ale kalistenicznie po prostu na jednej nodze. Hop, dopinamy maksymalnie, mega napięty ma być poślad i wracamy. Hop i wracamy. Jeżeli macie do dyspozycji również gumy oporowe, takie szerokie, krótkie, dajemy sobie je na uda i przy wyjściu możemy rozchylać, wtedy nasze pośladki jeszcze bardziej są angażowane. Zrobić tyłopochylenie miednicy. Były ćwiczenia wzmacniające pośladki, które w zupełności Wam wystarczą, jeżeli zrobicie odpowiednią ilość powtórzeń albo dołożycie sobie ciężar, wtedy naprawdę te pośladki mega mocno zapracują. To teraz pokażę Wam ćwiczenie na drugą partię mięśniową, którą musicie wzmocnić, żeby tą miednicę ustabilizować, żeby wróciła do poprawnej płaszczyzny. I są to oczywiście mięśnie brzucha. Pierwsze ćwiczenie hollow body, proste ćwiczenie, ale żeby wykonywać je dobrze, trzeba zrobić dwie rzeczy. Przede wszystkim napiąć mocno pośladki i spiąć mega mocno brzuch, tak żebyście zgubili tutaj przestrzeń, zgubili tą lordozę. Tutaj nie może przejść wasza dłoń. Jeżeli podnosi się Wam tutaj odcinek lędźwiowy, można wsunąć dłoń, to ćwiczenie nie jest wykonywane poprawnie i nie za bardzo pomoże Wam w ogóle i ćwiczyć brzuch, i poprawić tą miednicę. Więc spinamy pośladki, spinamy brzuch, unosimy nogi i zobaczcie, tutaj nic mi nie wejdzie. W tej chwili to ćwiczenie wykonywane jest poprawnie. Jeżeli nie dasz rady tak zrobić, bo dźwignia jest za długa, weź sobie ręce do siebie. Jeżeli nadal nie masz siły, odrywają ci się lędźwia, zegnij lekko nogi, ale pośladki spięte, brzuch spięty.
I drugie ćwiczenie podstawowe brzuszki na wzmacnianie naszego brzucha, z tym, że kładziemy nogi, jak przy normalnych brzuszkach, spinamy pośladek, spinamy brzuch, on jest ciągle spięty, nawet gdy wracamy, to luzujemy go, ale nie do samego końca, nie dajemy zrobić tego czegoś, czyli znowu, żeby ta dłoń mogła sobie tutaj wejść. Pośladki i brzuch mają być ciągle w napięciu, tutaj u dołu mniejsze napięcie i u góry maksymalne. Jak widzicie, ruch nie jest do samej góry, tylko jest w ten sposób, że po prostu maksymalnie spinam brzuch, to mi wystarczy. Moje żebra mają znaleźć się bardzo blisko, bardzo blisko moich bioder. I dłonie nie pomagają. Spięty brzuch, spięte poślady. Pyk. I wcale nie trzeba robić dużo powtórzeń, żeby faktycznie poczuć brzuch. Kwestia spięcia pośladków, spięcia naszego brzucha i skoncentrowaniu się na maksymalnym dopięciu naszych mięśni. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten odcinek, to jest wszystko, więc życzę Wam, żebyście poprawili swoją postawę, żeby biodra się nastawiły. Ja sam osobiście mam z tym problem, dlatego jak widzieliście, mam umięśniony brzuch, ale tak naprawdę w normalnej mojej formie, czyli nie skupiając się na żadnych napięciach, na żadnych poprawkach, jednak ten brzuch odstaje. Z tego względu, że lędźwiowy jest bardzo, bardzo u mnie przeciążony, bardzo dużo robiłem figur, elementów, w którym on mi się skracał, spinał. Pośladków nie ćwiczyłem, nie trenowałem tak samo jak i nóg, dlatego tutaj jednak wychodzi to wszystko, ale będę nad tym pracował. Mam nadzieję, że Was ten filmik też zmotywował, żebyście pracowali sobie nad tym. Nie potrzeba nie wiadomo jak dużo czasu, ale powolutku, powolutku, małymi kroczkami. Warto też przy wszystkich ćwiczeniach na brzuch pamiętać o tym, żeby dopinać ten brzuch i dopinać pośladki, żeby nie powiększać sobie problemu, żeby nie uszkadzać sobie odcinka lędźwiowego, bo dużo osób mówi, że boli mnie prostownik, boli mnie odcinek lędźwiowy, a to wszystko przez to, że robicie ze złą techniką. Jeżeli nie dajecie rady jakiegoś ćwiczenia na mięśnie brzucha robić w poprawnej formie, znajdźcie sobie łatwiejsze ćwiczenie. Ja mam na swoim kanale mnóstwo, naprawdę mnóstwo akurat na brzuch ćwiczeń, więc możecie sobie wybierać do woli. I jeszcze raz przypominam o korektorach postawy, które również będą wpływały w jakimś stopniu na wygląd waszego brzucha, bo zobaczcie, jeżeli ja stoję, jestem zgarbiony, cofnę łopatki, cofnę barki, łopatki zejdą się do siebie, klatka wyjdzie trochę do przodu, automatycznie brzuch mi się wypłaszcza, więc tutaj ta postawa zgarbiona w odcinku piersiowym, czyli powiększona kifoza, też nie sprzyja temu, żebyśmy mieli płaski brzuch. Jeżeli cofniemy nasze barki, wyjdziemy klatką do przodu, nasz brzuch również się spłaszczy, więc korektory od 25 sierpnia, około może być 2 dni wcześniej, 2 dni później, będą na sklepie kurawear.pl. Zapraszam tam również po Sprzęt treningowy do treningów domowych, odzież dedykowaną street workoutowi i kalistenice. No i tak jak zawsze, jeżeli filmik się podobał, był przydatny, zostawcie łapkę, zostawiajcie komentarze z pomysłami, subskrybujcie, jeżeli tego nie zrobiliście jeszcze. Zapraszam osoby chętne do współpracy, piszcie na fanpage Kura Workout, dogadamy się, ewentualnie na maila kurahandstand@gmail.com. Siła z wami i do kolejnego odcinka. Siema!